Cześć, witajcie w nowym filmie. Jeśli coś wyrzucasz, czy kiedykolwiek sprawdzasz, co jeszcze znajduje się w koszu, prawdopodobnie są to głównie inne śmieci. Ale jakie są szanse na znalezienie pieniędzy, kuponów loteryjnych lub innych przedmiotów? Wierz lub nie, ale szanse są niewielkie, ale nigdy nie zerowe. Dziś pokażemy Ci dwadzieścia najbardziej szalonych rzeczy znalezionych w śmieciach. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pięćdziesięcioośmioletnia Szkotka, której tożsamość pozostaje nieznana, rozstała się ze swoją cenną własnością. Przyniosła na aukcję rzadki egzemplarz pierwszego wydania Harry Potter i Kamień Filozoficzny, który osiągnął cenę sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów. To niezwykłe znalezisko pochodzi sprzed dwudziestu sześciu lat, kiedy to przypadkowo natknęła się na książkę ukrytą w śmietniku przed lokalną księgarnią. Nie miała pojęcia, że ten skromny egzemplarz był jednym z zaledwie dwustu z pierwszego nakładu. Nieoczekiwany przypadek uderzył, gdy odkryła książkę podczas rodzinnej podróży przyczepą kempingową przez szkockie Highlands. Pomimo początkowych wątpliwości, myśląc, że jest bezwartościowa, przechowywała ją pod schodami przez lata, aż odkryła jej wartość. Numer dziewiętnaście. W dwa tysiące dwudziestym roku pracownik w Japonii znalazł się w bezprecedensowej sytuacji po odkryciu dwunastego lutego stu tysięcy dolarów w japońskiej gotówce na terenie zakładu przetwarzania odpadów w Toyota City. Niespodziewane znalezisko nastąpiło, gdy pracownik sortował odpady i natknął się na pliki banknotów ułożone wśród drewnianych skrawków z połamanego biurka, starannie podzielone na dziesięć kopert. Jego początkowe niedowierzanie zmieniło się w zdumienie, gdy odkrył więcej pakietów, początkowo kwestionując ich autentyczność, ponieważ jeden pakiet był owinięty fałszywym paskiem. Bliższe oględziny potwierdziły jednak, że banknoty były autentyczne. Zgodnie z protokołem, zakład przetwarzania odpadów natychmiast zgłosił znalezisko policji w Toyocie i przekazał pieniądze władzom. Właścicielowi pieniędzy wyznaczono trzymiesięczny termin na zgłoszenie się po ich odbiór. Gdybyś znalazł tak dużą sumę pieniędzy w śmieciach, zatrzymałbyś ją czy zgłosił? Daj mi znać w komentarzach. Numer osiemnaście. W filmie Skarb Narodów Nicolas Cage i jego towarzysze dokładają wszelkich starań, aby ukraść Deklarację Niepodległości. Deklaracja Niepodległości to dokument, w którym trzynaście amerykańskich kolonii ogłosiło niepodległość do Wielkiej Brytanii w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym łowca okazji w Pensylwanii natknął się na brzydki obraz na pchlim targu, przyciągnięty głównie ramą. Nie wiedział, że za obrazem znajdowała się złożona kopia pierwszego druku Deklaracji Niepodległości. To niesamowite znalezisko, zakupione za jedynie cztery dolary, okazało się być warte miliony.
Wiele lat później, w dwutysięcznym roku, to rzadkie odkrycie przyniosło na aukcji ponad siedem milionów dolarów. Szczęśliwy nabywca zdecydował się zatrzymać deklarację, uznając jej potencjalne znaczenie historyczne. Początkowo myślał, że może to być druk z początku dziewiętnastego wieku, ale ostatecznie zasięgnął porady przyjaciela, który zalecił zbadanie go przez ekspertów z Sotheby's. Ku zdumieniu wszystkich dokument okazał się być jednym z zaledwie dwudziestu pięciu wydrukowanych egzemplarzy, wykonanych czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku, tego samego dnia, w którym podpisano oryginalną deklarację niepodległości. Numer siedemnaście. Arcydzieło meksykańskiego artysty Rufino Tamayo zostało odkryte w najbardziej nieoczekiwanym miejscu przez kobietę niezaznajomioną ze sztuką nowoczesną. Obraz, który znalazła w śmietniku, osiągnął na aukcji cenę ponad miliona dolarów. Zatytułowany Tres Personajes, obraz został znaleziony w dwa tysiące trzecim roku przez Elizabeth Gibson podczas jej codziennego porannego spaceru po Upper West Side na Manhattanie. Pomimo jej ograniczonej wiedzy na temat sztuki współczesnej, przyciągnęła ją siła obrazu i postanowiła zabrać go do domu. To abstrakcyjne dzieło w jaskrawych kolorach zostało sprzedane anonimowemu amerykańskiemu kolekcjonerowi, który licytował przez telefon na aukcji sztuki latynoamerykańskiej Sotheby's. Podróż Elizabeth z obrazem trwała cztery lata, podczas których szukała informacji o jego pochodzeniu. W końcu odkryła na stronie internetowej Antiques Roadshow, że pojawił się w programie P B S, opisany jako zaginione arcydzieło skradzione w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jej niezwykłe znalezisko nie tylko doprowadziło do odzyskania Tres Personajes, ale także przyniosło jej nagrodę w wysokości piętnastu tysięcy dolarów za jej uczciwość wraz z procentem od ceny sprzedaży. Tres Personajes został namalowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym i początkowo został nabyty przez kolekcjonera z Houston za pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów jako prezent dla jego żony na aukcji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Obraz został jednak tragicznie skradziony z magazynu dziesięć lat później, podczas przeprowadzki pary do nowego domu. Po śmierci męża wdowa, która postanowiła pozostać anonimowa, zdecydowała się sprzedać dzieło. Numer szesnaście. trzydzieści lat temu Atari zakopało na wysypisku śmieci skarb w postaci E T oraz innych gier wideo i sprzętu Atari. W dwa tysiące czternastym zespół archeologów odkopał dowody. Na pustyni w Nowym Meksyku traktory pracowicie wykopywały sterty śmieci z trzydziestoletniego wysypiska. W powietrzu unosił się słaby zapach ścieków, a kurz spowijał wszystko w zasięgu wzroku. Co jakiś czas traktory odkładały stosy na oczyszczonym terenie, przyciągając tłum gapiów ubranych w kaski i kamizelki odblaskowe.
Zespół ten na zlecenie Xbox Entertainment Studios miał za zadanie zbadać zawartość wysypiska, które podobno zawierało ciężarówki z grami i konsolami Atari. Wśród widzów była garstka oddanych graczy, dziennikarzy i lokalnych mieszkańców z dziećmi. Pierwszy promyk nadziei pojawił się wraz z odkryciem wycinka z gazety z czasów rzekomego wyrzucenia Atari jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Następnie jeden z fanów natknął się na zaślepkę kontrolera Atari dwa tysiące sześćset leżącą na ziemi w drodze do toalety. Zaślepka została przekazana archeologom w celu ustalenia jej pochodzenia. Oprócz kultowej gry E T archeolodzy odkryli materiały promocyjne do gry Raiders of the Lost Ark, a nawet zmiętą kopię Centipede, wciąż w oryginalnej folii termokurczliwej. Niektóre z kartridży, choć zwietrzałe po trzech dekadach spędzonych w ziemi, wyglądały na wyjątkowo dobrze zachowane w tych okolicznościach. Numer piętnaście. W dwa tysiące piętnastym zniknięcie diamentów o wartości prawie pięciu milionów dolarów ze sklepu jubilerskiego w Midtown zostało wyjaśnione. Okazuje się, że nieuważni pracownicy J. Birnbach nieumyślnie wyrzucili trzy drewniane skrzynie wypełnione diamentami na stertę śmieci, pomagając swojemu pracodawcy przenieść się na inne piętro. Jednak ochroniarz patrolujący trzecie piętro rzucił okiem i natknął się na jackpota. Asortyment cennych kamieni wartych miliony dolarów. Wilfred Martinez, lat czterdzieści siedem, miał sprzedać część łupu jubilerowi w tym samym budynku, w którym je znalazł, choć nie rozstał się z siedemnastokaratowym diamentem, który według źródeł był również centralnym elementem kolekcji, wycenianej na trzy i dwie dziesiąte miliona dolarów. Od tego czasu Wilfred oddał ten cenny przedmiot władzom wraz z dwoma mniejszymi diamentami i dziesięć tysięcy dolarów w gotówce. Organy ścigania pracują obecnie nad ustaleniem miejsca pobytu pozostałych zaginionych kamieni. Po przejrzeniu nagrań z monitoringu z dwudziestego czwartego listopada władze zaobserwowały Wilfreda podnoszącego pudełka z korytarza na trzecim piętrze. W wyniku tych dowodów został aresztowany i oskarżony o posiadanie skradzionego mienia. Numer czternaście. W lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku użytkownik Reddita Latino podzielił się intrygującymi zdjęciami odkrycia, którego dokonał na lokalnym wysypisku śmieci. Wśród wyrzuconych przedmiotów natknęli się na kilka pudełek wypełnionych kartami Magic the Gathering. Początkowo Latino uznał to za po prostu fascynujące i chciał podzielić się tą ciekawostką z innymi. Ktoś wyrzucił sześć palet kart Magic T G na lokalnym wysypisku, napisał. Wkrótce jednak sytuacja uległa eskalacji. Post zebrał dziesiątki tysięcy głosów poparcia, co doprowadziło do szerokiego zainteresowania. Różne strony internetowe zaczęły informować o incydencie, choć miały ograniczone informacje na temat zawartości pudełek. Dodatkowo YouTube odnotował wzrost liczby filmów spiskowych poświęconych analizie zdjęć w poszukiwaniu odpowiedzi.
Pytania o to, dlaczego doszło do takiego dumpingu, szybko się rozprzestrzeniły, chociaż odpowiedzi na te pytania okazały się dość przyziemne. Wyjaśniono, że firmy przewozowe często wyrzucają przedmioty na wysypiska śmieci, jeśli pozostaną niepodpisane lub nieopłacone, co czyni je bezzwrotnymi. Intrygującym aspektem było jednak odkrycie zawartości pudełek. Latino zdołał zdobyć kilka z nich i otworzył je, ujawniając zestawy takie jak Unfinity i Modern Horizons dwa. Opierając się na wartości detalicznej kart, szacunki dotyczące całkowitej wartości odkrycia wahały się od stu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, a być może nawet więcej. Numer trzynaście. Oryginalny Volkswagen Garbus, który zadebiutował w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, zyskał miano ponadczasowej ikony. Niezwykły okres produkcji wynoszący sześćdziesiąt pięć lat i sprzedaż ponad dwudziestu jeden milionów egzemplarzy potwierdzają jego legendarny status. Przez lata Garbus przechodził różne aktualizacje, a wczesne modele, szczególnie te z końca lat pięćdziesiątych, były bardzo pożądane przez kolekcjonerów. Ostatni model z owalnymi szybami, wprowadzony na początku lat pięćdziesiątych, został wyprodukowany po raz ostatni w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku i zastąpiony większą prostokątną tylną szybą dla lepszej widoczności. Znalezienie Garbusa z tego okresu jest dziś wyzwaniem, a starannie odrestaurowane egzemplarze osiągają wysokie ceny. Przykładowo model z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w wersji Concours Ready może kosztować ponad sto tysięcy dolarów. Jednak podobnie jak wiele ukochanych klasyków, garbusy można również odkryć na nowo na cmentarzach samochodowych i w stodołach. Weźmy na przykład rzadki model z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku z okresu pojedynczego owalnego okna, który marniał przez ponad pięćdziesiąt lat na cmentarzu samochodowym. Co ciekawe, samochód przetrwał pomimo długiego zaniedbania, nie ulegając zgniatarce. Na szczęście ktoś dostrzegł jego wartość i postanowił go uratować. Kiedy go znaleziono, był ukryty pośród innych modeli Volkswagena z różnych epok, z kołami zatopionymi w ziemi i karoserią pokrytą roślinnością. Numer dwanaście. Apple One, przełomowa maszyna, która zapoczątkowała drogę Apple'a do sukcesu, stała się bardzo poszukiwanym przedmiotem kolekcjonerskim. Ponieważ na świecie pozostała tylko garstka tych komputerów, każda jednostka ma znaczącą wartość historyczną i osiąga wysoką cenę około dwustu tysięcy dolarów. Dlatego też pracownicy Centrum Recyklingu w Kalifornii byli bardzo zaskoczeni, gdy dostali w swoje ręce jeden z nich. W maju dwa tysiące piętnastego roku niezidentyfikowana kobieta przyniosła w pełni nienaruszony komputer stacjonarny Apple One do Centrum Recyklingu Clean Bay. Ten konkretny model był jednym z około dwustu kiedykolwiek wyprodukowanych. Komputer wraz z inną elektroniką należał do niedawno zmarłego męża kobiety i został znaleziony schowany w pudełku.
Jednak dopiero kilka tygodni później pracownicy natknęli się na rzadkie znalezisko. Zdając sobie sprawę z jego wartości, nie tracili czasu i sprzedali je kolekcjonerowi za około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Teraz Centrum Recyklingu ma misję odnalezienia tajemniczej kobiety, aby podzielić się wpływami ze sprzedaży. Pomimo wiedzy o jej wyglądzie, centrum stoi przed wyzwaniem zlokalizowania jej, ponieważ nie pozostawiła po sobie żadnych informacji kontaktowych. Numer jedenaście. W uszkodzonym sejfie w dwa tysiące dziewiątym roku dokonano historycznego odkrycia plutonu dwieście trzydzieści dziewięć z grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego w zakładzie Hanford w stanie Waszyngton. To znaczące znalezisko stanowi początek rafinacji plutonu nie tylko w Hanford, ale także na całym świecie. Zakład Hanford odgrywał kluczową rolę w zaopatrywaniu amerykańskiego programu broni jądrowej od jego powstania do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Jednak dziedzictwo tego miejsca obejmuje rozległe skażenie radioaktywne spowodowane latami niekontrolowanego zakopywania odpadów radioaktywnych. Zardzewiały sejf, zawierający butelkę z kolorowego szkła, zawierał próbkę pierwszego plutonu wyprodukowanego kiedykolwiek do celów zbrojeniowych. Sejf został odnaleziony podczas operacji czyszczenia, która rozpoczęła się w dwa tysiące czwartym roku i został zakopany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym z powodu skażenia radioaktywnego, co ujawniły badania archiwalne. Materiały pochodzące z X dziesięć zostały użyte tylko raz w Hanford podczas pierwszego uruchomienia fabryki T w dniu dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Później cały pluton produkowany w Hanford pochodził z materiałów wydobywanych na miejscu. W ciągu ostatnich dwóch dekad na terenie Hanford podejmowano szeroko zakrojone działania mające na celu ograniczenie skażenia radioaktywnego i ułatwienie kompleksowych procesów oczyszczania. Numer dziesięć. Podczas jazdy przez San Antonio w Teksasie w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku para natknęła się na wyrzucony instrument, początkowo nieświadoma jego wartości. To, co wzięli za zwykły gruz, okazało się być rzadkimi skrzypcami wycenionymi na znaczną kwotę. Skrzypce, które pojawiły się w jednym z odcinków Antiques Roadshow, znanego programu P B S poświęconego wycenie cennych przedmiotów, wzbudziły zainteresowanie Petera Shawa. Mężczyzna, który je odkrył, podzielił się informacją, że wyłowił je ze śmietnika podczas przeglądania zawartości wojskowego schowka z żoną. Początkowo uważali, że są to części zamienne do innych skrzypiec, ale później rozważyli to ponownie, gdy jeden z zakładów San Antonio zaoferował im tysiąc dolarów. Po bliższym zbadaniu okazało się, że skrzypce były warte znacznie więcej. Pomimo śladów zużycia i zabrudzeń, wewnętrzna etykieta ujawniła, że jest to oryginalny Giuseppe Pedrazzini z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Peter oszacował wartość skrzypiec na około pięćdziesiąt tysięcy dolarów po ich wyczyszczeniu i odrestaurowaniu.
Numer dziewięć. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w pobliżu szkoły w Kalifornii dokonano niepokojącego odkrycia, gdy w koszu na śmieci w rezydencji znaleziono dwie wyrzutnie rakiet i granat ćwiczebny. Znalezisko miało miejsce na ulicy Leon Road trzydzieści dwa dwieście w Winchester, o czym poinformował zastępca szeryfa z posterunku w Perris. Bliskość lokalizacji do Liberty High School, oddalonej o niecały kilometr, natychmiast podniosła alarm. Po przeprowadzeniu śledztwa władze znalazły w koszu na śmieci dwie jednorazowe wyrzutnie A T cztery i przecięty na pół granat ćwiczebny. Chociaż przedmioty te nie zostały uznane za bezpośrednio niebezpieczne, wzbudziły poważne obawy. Zgodnie z National Firearms Act, granaty i wyrzutnie rakiet, często nazywane bazukami, są klasyfikowane jako urządzenia niszczące. Choć legalne po odpowiedniej rejestracji, posiadanie takich przedmiotów podlega dalszym regulacjom przez stany i władze lokalne. Traktowane jako wykroczenie, przestępstwo może skutkować karą do jednego roku pozbawienia wolności i grzywną w wysokości do tysiąca dolarów. Jeśli zostanie potraktowane jako przestępstwo, sprawcom grozi do trzech lat więzienia i grzywna w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów. Numer osiem. W lipcu dwa tysiące trzynastego roku para z Massachusetts ledwo uniknęła utraty wygranej w wysokości miliona dolarów po tym, jak prawie wyrzuciła zwycięski kupon zdrapkę. Joseph i Joanne Zagami, mieszkający w North Attleboro, mieli szczęście przypomnieć sobie o przypadkowym wyrzuceniu kuponu i odzyskaniu go z kosza. Joanne opowiedziała, jak wysłała swojego męża po zakupy spożywcze i kupony na loterię po tym, jak ich plany wakacyjne zostały pokrzyżowane przez zepsutą lodówkę. Jednak podczas rozpakowywania niechcący zostawili kupon i zamiast tego udali się do kasyna. Dopiero po przybyciu do kasyna Joseph zdał sobie sprawę, że brakuje zdrapek. Gdy zdał sobie sprawę z nieporozumienia, następnego ranka wyciągnął wyrzucone losy z kosza, aby sprawdzić, czy rzeczywiście wygrali. Okazało się, że tak. Rodzina odebrała wygraną i zdecydowała się na jednorazową wypłatę czterystu pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów po opodatkowaniu, aby utrzymać rodzinę i spłacić kredyt hipoteczny. Mają jednak również plany na spędzenie wolnego czasu z nowo zdobytymi środkami. Numer siedem. W dwa tysiące dziewiątym Nick Dimola, zajmujący się usuwaniem śmieci, natknął się na beczkę wypełnioną glinianymi artefaktami, których wiek szacuje się na prawie dwa tysiące lat i które pochodzą ze starożytnego Meksyku. Jego firma miała za zadanie oczyścić mieszkanie w Nowym Jorku pięć lat temu, kiedy dokonał odkrycia. Początkowo przywieźli beczkę z powrotem do magazynu, ale pozostała tam w dużej mierze zapomniana przez co najmniej pięć lat. Niedawno, podczas spokojnego okresu, odkryli ją ponownie. Po zbadaniu artefaktów odkryli, że są one autentyczne i dość cenne, warte tysiące dolarów. Nick zdecydował się zanieść kilka sztuk do rzeczoznawcy i sprzedawcy antyków Howarda Nowesa w celu uwierzytelnienia.
Howard potwierdził, że niektóre elementy są pochodzenia Majów i pochodzą z Meksyku, a ich wartość oszacował na dwa i pół do trzy tysiące dolarów. Pomimo swojego podekscytowania znaleziskiem, nikt nie ma zamiaru zatrzymania artefaktów Majów dla siebie. Zamiast tego uważa, że należą one do muzeum, gdzie mogą być docenione przez wielu. Numer sześć. W dwa tysiące osiemnastym pracownik stołówki w Korei Południowej mógł dokonać szczęśliwego odkrycia, gdy znalazł siedem sztabek złota w koszu na śmieci. Podczas wykonywania swoich obowiązków na międzynarodowym lotnisku Incheon mężczyzna natknął się na sztabki, z których każda ważyła około kilograma. Co zaskakujące, były one zawinięte w gazetę. Łączną wartość sztabek szacuje się na około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Zgodnie z południowo-koreańską ustawą o zagubionych przedmiotach, pracownik stołówki może być uprawniony do procentu ceny rynkowej złota w zakresie od pięciu do dwudziestu procent. Istnieje jednak pewien warunek. Może on ubiegać się o zwrot określonej kwoty tylko wtedy, gdy złoto nie jest związane z działalnością przestępczą. Policja podejrzewa, że pierwotny właściciel pozbył się złota ze strachu przed złapaniem. Pomimo starań, nikt nie zgłosił się, aby rościć sobie prawo własności do tego cennego znaleziska. Numer pięć. Podczas sekcji zwłok kaszalota w Szkocji w dwa tysiące dziewiętnastym roku naukowcy znaleźli w jego żołądku sto kilogramów odpadów. Młody samiec został znaleziony na Laskentyre na wyspie Harris, położonej w północno-zachodnim rogu Hebrydów Zewnętrznych w Szkocji. Po zbadaniu jego żołądka stwierdzono, że zawiera on splątaną masę odpadów, w tym liny, plastikowe kubki, torby, rękawiczki, paski do pakowania i rurki. Było oczywiste, że dorastający wieloryb połknął znaczną ilość odpadów, prawdopodobnie nagromadzonych podczas podróży z Norwegii na Azory. Pomimo tego, że wieloryb miał cztery metry długości i wyglądał na dość zdrowego z zewnątrz, zmarł z głodu, ponieważ jego jelita nie były w stanie przetwarzać pokarmu z powodu blokady spowodowanej przez odpady. Kiedy naukowcy nacięli żołądek wieloryba podczas sekcji zwłok, odkryli, że jego jelita częściowo eksplodowały, prawdopodobnie z powodu wewnętrznego ciśnienia spowodowanego przez uwięzione gazy. Zjawisko to, znane jako eksplozja jelit, jest powszechne u dużych zwierząt, takich jak kaszaloty, których jelita pozostają ciepłe nawet po śmierci, co prowadzi do szybkiego rozkładu. Obecność tak dużej ilości odpadów w ciele wieloryba budzi obawy dotyczące zanieczyszczenia mórz i jego wpływu na życie morskie. Numer, Numer cztery.
cztery.
W marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku na wysypisku śmieci dokonano niezwykłego odkrycia. Cylinder i cygaro należące niegdyś do Winstona Churchilla.
Te kultowe przedmioty dawały wgląd w codzienne życie byłego premiera. Wyceniona na dziesięć tysięcy dolarów kolekcja została ujawniona przez Davida Roseya, który natknął się na nią na wysypisku śmieci, gdzie pracuje. Pokazana w programie B B C Antiques Roadshow kolekcja zawierała wybitny cylinder, zachowane cygaro, etui na cygara i ponad dwieście listów napisanych przez kucharkę Winstona do jej syna. Listy te zapewniły fascynujący wgląd w rutynę i nawyki mężczyzny. Numer trzy. W marcu dwa tysiące szesnastego roku para z Missouri poczuła ulgę, gdy pracownicy gospodarki odpadami zdołali odzyskać ich zagubioną obrączkę ślubną o wartości czterystu tysięcy dolarów, która została przypadkowo wyrzucona. Pięćdziesięcioczteroletni Squitieri opowiedział, jak jego żona Carla zostawiła swoją obrączkę i opaskę rocznicową w papierowych ręcznikach na blacie kuchennym wieczorem trzynastego marca. Nieświadomy ich obecności, Squitieri wyrzucił papierowe ręczniki do kosza następnego ranka. Później, tego samego dnia, po powrocie Carli po odwiezieniu córki do szkoły, zdała sobie sprawę z braku obrączek i zaczęła panikować. Para natychmiast skontaktowała się z firmą zajmującą się gospodarką odpadami, aby dowiedzieć się, że ciężarówka z ich wyrzuconymi przedmiotami jest w drodze na składowisko odpadów radioaktywnych. Zdeterminowany, by nie tracić nadziei, Squitieri przekonał firmę zarządzającą odpadami, by przekierowała ciężarówkę na miejską stację przeładunkową. Tam, wraz z Carlą i trzema menadżerami, podjęli się trudnego zadania przeszukiwania ton śmieci w poszukiwaniu cennej biżuterii. Pomimo ostrzeżenia o niewielkich szansach na sukces i nieprzyjemnym zapachu, Carla nalegała, by spróbowali. Po około dwudziestu pięciu minutach przeszukiwania dużego obszaru śmieci, jeden z menadżerów cudem znalazł pierścionek. Numer dwa. W rozdzierającym serce obrocie wydarzeń w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ciało ofiary zostało odkryte w niepokojącej scenie. Zaniepokojony przechodzień zauważył coś wyciekającego z białego worka ukrytego pod kocem na chodniku. Przybyli na miejsce funkcjonariusze organów ścigania odkryli ofiarę wewnątrz worka. Pomimo natychmiastowej pomocy medycznej, ofiara została uznana za zmarłą na miejscu zdarzenia. Tragedia trwała dalej, gdy źródła ujawniły, że matka zamordowanego mężczyzny na ulicy w Queens również została znaleziona martwa. Pojawiło się przerażające nagranie wideo przedstawiające podejrzanego. Roscoe Danielson został ostatecznie aresztowany w związku z morderstwami. Na nagraniu widać, jak Roscoe ciągnie ciało Kyla po chodniku, a następnie odjeżdża z wózkiem na zakupy, podobno zawierającym butelkę wybielacza. Numer jeden. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku dokonano niezwykłego odkrycia, gdy plany oryginalnego World Trade Center, podobno odrzucone, wypłynęły na powierzchnię i zostały wystawione na sprzedaż za dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Plany te mają bogatą historię. Pierwotnie należały do Josepha Solomona, jednego z architektów zaangażowanych w budowę kultowych wież. Joseph cenił te plany jako osobistą pamiątkę, przechowywaną przez lata aż do jego śmierci w dwa tysiące siedemnastym roku.
Niestety, podczas sprzątania jego domu w Denver jego córka Amy nieświadomie wyrzuciła plany, nie zdając sobie sprawy z ich znaczenia. Los uderzył, gdy lokalny mieszkaniec Denver, Jake Haas, natknął się na to, co początkowo uważał za zabytkowe mapy wyrzucone do kosza. Jake dostrzegł potencjalną wartość planów, odzyskał je, a następnie sprzedał właścicielowi lombardu w Denver, Angelo Arguello. Angelo, zdając sobie sprawę z historycznego znaczenia znaleziska, postanowił wystawić plany na sprzedaż na prestiżowych międzynarodowych targach książki antykwarycznej w Nowym Jorku. Podczas gdy odkrycie i późniejsza sprzedaż planów przyciągnęły uwagę, Amy, córka Josepha, wyraziła wdzięczność za uznanie wkładu jej ojca w budowę World Trade Center. Nie jest jednak pewne, czy otrzyma jakiekolwiek wpływy ze sprzedaży planów. Czy kiedykolwiek znaleźliście coś cennego w śmieciach? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.